Witam serdecznie, Joanna Świerkula, witamy w Prawy TV. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Małgosia Dłużniewska, witamy, absolwentka pedagogiki, a dzisiaj będziemy rozmawiać jeszcze na tematy inne, takie Twoje osobiste, prawda?
Dobrze.
Witamy serdecznie. Gosia, pierwsze moje takie pytanie, jak to jest, jak ludzie mówią do Ciebie, że jesteś osobą niepełnosprawną? Czy to Cię jakoś boli, czy nie? Bo my jesteśmy z Gosią dobrymi przyjaciółkami i mogę takie zadać chyba Ci pytanie, prawda? Takie wprost.
Tak.
Jak to jest?
Kiedyś, powiem szczerze, przeszkadzało mi to.
Mhm.
Nie mogłam się pogodzić z kwestią mojej niepełnosprawności, że nie jestem taka jak moi rówieśnicy, nie mogę jeździć na rowerze, nie mogę... Znaczy niby tam jakiś jest rower, który służy osobom niepełnosprawnym ruchowo.
Mhm. Że można jakoś ćwiczyć, tak?
Tak, ale chciałam taki zwykły rower, tak jak wszyscy, tak jak widziałam u innych.
Ruszać nogami. Bo jesteś osobą niepełnosprawną od urodzenia, tak?
Tak.
Od urodzenia. Mhm. Czy to jest bolesne, jeśli ludzie mówią do ciebie osoba niepełnosprawna, czy teraz? Bo mówisz, że na początku, jak byłaś dzieckiem, tak? To było to bolesne.
Teraz już nie, bo to dla mnie, ja zrozumiałam, że to jest już takie moje, to jest już takie moje, bo ja się z tym urodziłam.
Mhm.
Nie znam innego stanu. Zawsze miałam problem z chodzeniem, zawsze miałam problem ze zrobieniem czegoś normalnie szybko.
Mhm. Mhm.
I ja już jestem przyzwyczajona do tego, że tak jest.
Mhm. Zadałam na początku takie pytanie, dlatego że i ja, i często mi się wydaje, i Państwo mamy takie problemy, jak widzimy osobę niepełnosprawną na wózku, nie wiemy, czy podejść, czy pomóc, czy w ogóle używać takiego słowa, dlatego właśnie wyszłam od tego pytania, Gosiu, ponieważ się znamy, to mi się wydaje, że właśnie udzielasz nam takiej prostej, przyjacielskiej rady, jak tutaj działać. Właśnie, czy pomagać, czy nie pomagać? Jak to jest? Czy czujesz się wtedy jakoś gorzej, że ktoś przychodzi ci od razu chce ci pomagać, czy wręcz przeciwnie?
Ja na przykład, jeżeli ktoś mi chce pomóc przejechać przez krawężnik wózkiem, bo ja mam dosyć słabe ręce, to mi to sprawia przyjemność, że mi ktoś chce pomóc.
Mhm.
Ale to zależy od człowieka, w jakim stopniu dana osoba niepełnosprawna jest samodzielna. Bo jeżeli jest w miarę samodzielna, potrafi sama samodzielnie poruszać się na wózku, to myślę, że lepiej dla niej jakieś takie kłopotliwe i lepiej podejść, po prostu zapytać najpierw, czy potrzebuje pomocy, czy ja na przykład mam coś takiego często, że ludzie podchodzą do mnie bez słowa i popychają mnie kawałek i idą i nic nie mówią.
Mhm. Że może to być... Mhm. Mhm.
Ja nawet nie zdążę powiedzieć dziękuję. Naprawdę w tych czasach ludzie są ludźmi. I tak.
Zdarza się, że pomagają.
Ludzie są ludźmi.
Często się to zdarza, tak?
Często się zdarza, często się zdarza i nawet jeśli nie idą w tą samą stronę, to się wracają i zaprowadzają mnie na sam cel, który ja chcę iść.
Mhm.
Mówią, że Nie, ich sprawy zaczekają, że mi pomogą.
Super.
Bardzo często się takie coś zdarza i aż słowo dziękuję i uśmiech ciśnie się na usta.
Mhm. Ale zdarzają się też i takie momenty, kiedy ludzie nie chcą pomóc.
Samo.
Czy tak było kiedyś u ciebie?
Oj, tak, to też nie mało takich przykładów mogę podać. Na przykład zostałam posądzona o to, że chcę ukraść torebkę, gdyż chciałam przytrzymać kobiecie, którą poprosiłam o pomoc przy przejściu przez pasy, torebkę, bo widziałam, że jej spada z ramienia i ona powiedziała, że ja jestem złodziejką torebek. I w ogóle później krzyczała do ludzi, że ja jestem złodziejką, żeby mi nie pomagali.
Mhm.
Szkoda, że no wiadomo, zdarzają się sytuacje, kiedy ktoś oszukuje, ktoś żeruje na niepełnosprawności, ktoś, ale nie trzeba wkładać wszystkich do tego samego worka. Jak ktoś, przecież nie każdy jest taki sam.
Mhm. No oczywiście, oczywiście.
I czasem
Może ta pani miała jakieś złe wspomnienia, czy...
może miała właśnie tak, może coś miała właśnie wspólnego, może kiedyś jej się zdarzyła taka sytuacja, że ktoś ją.
Mhm. Ale tak procentowo. Więcej osób pomaga, więcej osób jest takich właśnie sprzymierzeńców, czy wręcz właśnie...
Więcej jest sprzymierzeńców, przynajmniej ja mam takie odczucia, że więcej jest sprzymierzeńców.
Mhm. Mhm. I potem nawiązują się często pewnie i nowe znajomości przez to, tak?
Tak, często mnie właśnie ktoś prosi o numer, potem do mnie dzwoni, pisze, przychodzi do mnie.
Też... Mhm.
Także czy jakąś pomoc do sklepu, czy coś, zawsze mogę poprosić kogoś. Dużo osób tak poznałam i dużo osób takich fajnych, naprawdę.
Super.
Ja dużo życzliwości od osób doznałam.
Mhm. Okej. A powiedz mi, jak, bo mieszkasz w Warszawie już od ilu lat, przypomnij mi?
Ja od roku tak naprawdę.
Od roku mieszkasz w Warszawie, a wcześniej gdzie mieszkałaś?
Ja studiowałam w Siedlcach.
W Siedlcach. I powiedz mi, czy stolica Warszawa jest dostosowana właśnie do osób niepełnosprawnych? Jak to wygląda, jak się poruszasz?
To różnie bywa.
Mhm.
Na przykład kultura, teatry, kina, to nie mogę za bardzo uczestniczyć w takim życiu kulturalnym, ponieważ te teatry to są stare budynki i one nie są w większości przystosowane tutaj.
Mhm. Nie ma żadnych podjazdów zrobionych?
Rzadko się zdarza, żeby w jakimś teatrze był podjazd. Wszędzie są w większości schody. A w Siedlcach to jest takie miasto, bo tam jest uczelnia przystosowana dla osób niepełnosprawnych i to jest takie miasto właśnie, które wie, że to jest jedyna uczelnia w Polsce, która tak najwięcej przyjmuje osób niepełnosprawnych i Siedlce też się jakby przystosowują do tego, że mieszkańcami są osoby niepełnosprawne poruszające się na wózku czy o kulach.
Mhm. Mhm. Dużo tam jest rzeczywiście takich osób?
Dużo, dużo, bo ta uczelnia jest taka jedyna w Polsce dobrze, dobrze rozpowszechniona pod względem tego, że osoby niepełnosprawne mogą tam studiować.
Mhm. Mhm. Ja wiem, Gosiu, że ty jesteś taką osobą niezależną, w zasadzie sama poruszasz się na wózku, chociaż nie masz chyba dobrze dostosowanego go do samodzielnej podróży.
Tak, on jest bardzo wywrotny. Ja mam dosyć, dosyć słabe ręce też, ale już jest coraz lepiej. Przekraczam swoje własne granice, bo Pokonuję krawężniki, kiedyś tego nie mogłam, kiedyś się bałam. Nawet przyjeżdżam czasami przez pasy, już nie proszę tak często ludzi o pomoc. Próbuję sama.
Czy jest jednak ta chęć taka bycia niezależną trochę, prawda?
Jest, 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 bo ja chcę tak przekraczać swoje właśnie granice.
Mhm.
Chcę sprawdzać się w czymś nowym.
Mhm.
Potem jestem pełna satysfakcji i dumna z siebie, że coś osiągnęłam, coś, co kiedyś wydawało się niemożliwe.
Mhm. Że się udało przekroczyć ten kolejny próg. Tutaj też dosłownie próg w zasadzie, tak? Bo często to są schody, to są krawężniki. Z tego, co ja widziałam, to rzeczywiście Warszawa nie jest dostosowana. To nawet nie zdajemy sobie sprawy, proszę Państwa, że jak dużo jest tych utrudnień. To jest jeden mały schodek i to już jest duże utrudnienie.
Bardzo, bardzo często się psują windy, które mają na przykład do metra, czy nawet na przejście do tramwajów.
Mhm. I co wtedy się dzieje? Co wtedy robisz?
Ja proszę ludzi, kto tam ma czas, ktoś, no to mi pomoże.
Mhm.
Zbieram dwójkę, trójkę osób, którzy tam idą po schodach, no pomagają zazwyczaj.
Aha, i podnoszą wózek, tak?
Tak, podnoszą po prostu.
Ze wszystkich stron.
Albo proszę, jeżeli jestem na dworcu, to proszę tą straż PKP. I oni mi wtedy pomagają.
Mhm. Z chęcią, czy coś grymaszą trochę?
Jak różnie bywa, różnie, to zależy, nie wiem, w jakim miejscu jestem.
Aha.
Na przykład w Warszawie nigdy nie spotkałam się z odmową pomocy ze straży PKP, a w Siedlcach miałam bardzo nieprzyjemną sytuację, kiedy potrzebowałam, wylegitymowali mnie z dowodu, powiedzieli, że już ostatni raz będą mi pomagać i żeby przyjechać dopiero wtedy, kiedy będzie winda.
Mhm. Gratulujemy panom. Tak?
A kiedy ich zapytałam, kiedy będzie winda, oni powiedzieli, że nie wiedzą. A ja naprawdę musiałam do Siedlec pojechać, bo miałam bardzo ważną sprawę do załatwienia, a winda nie działała, znaczy nie była, bo była zamknięta, bo teraz budują tam dopiero takie podziemia, gdzie mają być windy.
Mhm.
A przejście, które było wcześniej, było zamknięte. I jak ja mogłam inaczej sobie poradzić?
Czyli czasem takie dogryzanie też się tu zdarza, taka.
Tak. Tak, tak. To zależy w jakim miejscu, ale zazwyczaj spotykam się z życzliwością.
Mhm. A powiedz, Gosiu, jakie byś książki, czy filmy, czy artykuły poleciła osobom, które będą się lada moment zajmować właśnie osobami niepełnosprawnymi, które będą miały z nimi kontakt?
Myślę, że takim filmem, który w jakiś sposób ma pomóc osobom niepełnosprawnym w zrozumieniu jakiejś swojego sensu w życiu, będą Nietykalni.
Mhm.
Będzie też książka Nicka Vujicica Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń.
Mhm.
On tam porusza bardzo ważne kwestie, że człowiek musi wierzyć w to, że we wszystkim ma jakiś sens, nawet i w chorobie, czyli w czymś trzeba pomagać. Ja tak niedawno doszłam też do wniosku, że może ja przez tą swoją niepełnosprawność mam pomagać drugiemu człowiekowi coś zrozumieć, czegoś nauczyć, zwolnić czas mu, Patrzeć żeby nauczył się patrzeć bezinteresownie na innych, czy też na siebie samego bezinteresownie.
Mhm. Mhm. Ale także uczyć się takiego niepoddawania się, bo my z Gosią się poznałyśmy na tańcach w zasadzie, tak?
Tak.
Gosia, też wychodzisz do ludzi, to jest niesamowite, że mi się wydaje, że dużo osób jest takich, które się zamykają jednak, siedzą w domu, nie wychodzą, prawda?
Mhm. Boją się, jak będą postrzegane.
Mhm.
Myślę, że to o to chodzi.
Jak możemy takim osobom pomóc? Czy jest jakiś sposób? Co można powiedzieć w takim kontakcie, jeśli się spotka gdzieś przypadkiem taką osobę, która boi się tego kontaktu, tak? Boi się kontaktu, wychodzenia do ludzi.
Myślę, że trzeba przełamywać swój własny strach po to, żeby móc spełniać swoje marzenia. A ja tak żyję takim mottem: nie wygra się życia, gdy nie ma się odwagi.
Mhm. Super motto.
I tak naprawdę trzeba walczyć o własne marzenia, pomimo wszystko, pomimo każdych jakichś takich utrudnień, swoich ułomności. No nie mamy na to wpływu.
Mhm.
Tak musi być, musimy się pogodzić z tym. Tak?
Gosia, to na koniec, słuchaj, jakieś parę rad takich dla osób, które spotkają czy ciebie, czy kogoś innego na wózku gdzieś na ulicy. Co zrobić, jak się zachować, czy podejść, czy nie podejść, czy powiedzieć coś miłego, czy nie. Jak ty uważasz? Takich parę rad.
Jeśli chodzi o ludzi, którzy mają pomoc, to najlepiej podejść i zapytać po prostu, czy tak?
Podejść i zapytać, to już o tym mówiliśmy, czyli podejść i zapytać, tak? Czy można używać słowa niepełnosprawny, osoba chora, czy nie?
Można, znaczy to też zależy od człowieka i ja nie wiem, ale mi to na przykład nie przeszkadza.
Też zależy. Mhm. Mhm.
I myślę, że
Przede wszystkim chyba uśmiech i taka...
uśmiech i taka życzliwość, jeżeli...
I traktowanie chyba naturalnie tej osoby, prawda?
Tak.
A nie tak...
Zapytanie po prostu, czy mogę ci pomóc w czymś, czy chcesz tej pomocy, będzie odpowiednie.
Mhm. I tym pytaniem zakończymy. Dziękujemy, Gosiu, za miłą rozmowę i taką szczerą, szczere rady.
Ja też dziękuję.
Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia.